Przypomina past simple, e, czyli to jest Imperfekt, Präteritum. Czas przeszły, jeden z trzech. Opowiadania, bajki, opisy, relacje. Trzy są ogólnie czasy przeszłe w niemieckim i najczęściej właśnie to są opowiadania, bajki, opisy, relacje. Dokonane i niedokonane sytuacje, czynności. Czas może być określony, czyli dokładnie powiedziane, kiedy co się dzieje. Gab, e, gab es, byli. Gab es. Wollten, chcieli. Saß, zażywała. Kroch, wypełzła. Sprach, powiedziała. I tutaj mamy na przykład Runtersuchte, badał, zbadał. Ging, szła, poszła. Gestern, to jest wczoraj. Vor zwei Jahren, przed dwoma laty. Letzte Woche, ostatni, w ostatnim tygodniu i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Można daty jakieś też używać. To jest właśnie e, Imperfekt. Bardzo, bardzo ogólnie mówiąc.